Trzeba uważać na to.
Ciebie też obserwuję już.
To jest kurwa zaplanowane. No już leci.
Dobra. Widzowie, znowu ten sam problem, że na wtyczkę przypadkiem nadepnęliśmy, no.
Przepraszamy za problemy.
Przepraszamy za to, ale zobaczcie, jaki młody teraz musi osrany siedzieć. Nie dość, że jebło światło, było dźwięk, to jeszcze teraz, kurwa, prąd nam wyjebało. A jeszcze powiedzieliśmy mu, że z Przemyśla jesteśmy? Chyba nie.
Nie, temu jeszcze nie.
No kurde. Temu jeszcze nie, no trudno.
Zapomniałem, zapomniałem.
No dwa razy ten sam błąd popełniliśmy, a ponoć dwa razy do tej samej rzeki się nie wchodzi. A tu proszę. A tu proszę. Dobra.
Przepraszamy za problemy.
Przepraszam. Ciekawe, jak ich słychać w ogóle, to bym musiał też ogarnąć. Żeby nie było tak, że ich kurde nie słychać. Patrz teraz, jak to wyszło. Czemu nie streamujesz? Bo nie ma streama, sprawdziłem.
Bo to nie ja, mówię ci.
Nie, no dobrze.
Dobrze jest.
Jest zajebiście.
Gościu, co się kurwa wkręcił na Davidka i na to.
Na Davidkę się wkręcił, kurde. Dobra, to lecimy dalej. Tylko czat bym chciał mieć, podgląd. Okej.
Okej, let's go.
Okej.
Okej, Cody.
Okay. Dobra, lecimy. Mapy mamy, w razie czego. Jakie to było podkarpackie, nie? Dobra, nie jest. Co nie ma kamerki? Holo.
Ej, najpierw na obie odpal kamerę. Działa?
Działa na ome.
Skąd wiesz?
Ale, no bo już patrzyłem. Dobra, czekaj, urządzenie do przechwytywania wideo. No co jest?
Irinium webcam.
Czemu to się tak jebie, no?
21 już, ja pierdolę.
No nie, no kurde, no kamerkę potrzebuję chyba, bo wkurwia mnie to.
O kurwa! Ale jebło.
Ej, no nie ma kurwa, no. Się kurwa pierdoli jak...
Jak to?
Nie chciałem powiedzieć.
No powiedz.
Nie powiem.
Moja stara?
Nie.
No wiedziałem, że to.
No nie chciałem, co dodajesz, kurwa.
No i zawsze to. No ostatnio było tak. A twój...
Ale co nie zostało powiedziane.
Twoja zdupa.
Czekajcie, Irium kamera, tylko teraz nie będzie działać na tym omegle, nie? Nie.
Działa.
Fuck, what the fuck. What the shit is that?
Czemu na Omega jest taki kwadrat?
Irium.
Rozjebany. Waiting for the connection. Okej, let's go.
O, tutaj działa. Tutaj działa. Teraz dodajemy.
Jest.
Nie no, jest tylko ten.
Już kurwa okienko.
No kurwa! No co jest z tym pierdolonym gównem? Co ja... Pół godziny się będę...
Konfiguruj wejścia. Gówno. Deaktywuj. Aktywuj. Gówno.
No nie, no muszę wyjebać OBS-a.